Na pewno sobie zdajemy sprawę, że to jest bardzo ważne spotkanie, bo po nim można się zbliżyć na 2 punkty. A przy dobrym układzie, jeżeli wszystko zależy oczywiście od nas, a przy dobrym układzie mieć szansę jeszcze na tego lidera na koniec sezonu. Z drugiej strony nie ma co o tym myśleć, bo czy mówić, po prostu trzeba to robić, bo też byłem przekonany przed tym meczem z Napoli, że to będzie inaczej wyglądało. Niestety wyglądało tak, jak wyglądało, ale mówię, no, mniej słów, więcej robienia. Po ostatnim roku na pewno apetyty troszeczkę były większe. Troszeczkę osobiście mnie to boli, że drużyna z Danii awansowała, bo w moim odczuciu, a na pewno nie byliśmy zespołem gorszym, chociaż tabela inaczej to pokazuje. Apetyty były większe, rozczarowanie jest na pewno, prawda? O tyle, że z Napoli, powiedzmy, spodziewaliśmy, że będą to trudne pojedynki, ale z pozostałymi drużynami myślę, że mogliśmy troszeczkę więcej wyciągnąć.